Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy przy starym kurniku, pierwszym kurniku. Podjąłem decyzję, że jednak nie będę budował nowego mobilnego kurnika. Tak jak, tak jak jeden z widzów dobrze powiedział. Nie wiem, czy mi się na pewno spodobają te gęsi. Znaczy, myślę, że tak, ale wiecie, jak to bywa. Więc trochę też nie ma sensu wydawać pieniędzy na, na nową budowę, jak można ten kurnik odnowić. Wiadomo, że tu jest elementy bardzo słabe, ale to wszystko można wyremontować i wydać znacznie mniej pieniędzy niż budować nowy. I mam w planach właśnie wyremontować ten stary kurnik. No stan jego, no te deski są ok, te deski są w miarę dobre. Dach jest no też może nie najlepszy, ale można go jakoś jeszcze naprawić. Nie przecieka, a to jest najważniejsze. Chyba nie przecieka. Tutaj się te końcówki ładnie zrobi. Oczywiście wymaluje się go na nowo. E, tutaj w tym odcinku chyba tą przednią ściankę całą rozbiorę, bo no te wyjście jest za małe dla gęsi. Zresztą nie chcę mieć takiego. Zrobię inne. No i taki mam plan. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy lepsza decyzja, czy nie. Można, jak wiecie, na Patronite, gdzie możecie mnie wesprzeć, mam kwotę tysiąc osiemset złotych, bo tyle by wyszedł mobilny kurnik. Ale spokojnie, jest tam nie za dużo zebrane. Tam chyba jest dwieście czy, czy trzysta złotych, dwieście złotych chyba zebrane na te gęsi. No i, i spokojnie będę z wami się rozliczał jako ten kurnik, co wszystko jak wydam. Tu dużo pieniędzy nie pójdzie, wydaje mi się, więc, więc też dobrze. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzisiaj się trochę zabiorę za to, to zaraz odstawimy, więc wszystko będziecie widzieć na nagraniu i widzimy się, jak już to będę rozbierał.
Jak widzieliście, rozebrałem już tutaj praktycznie ten przód, tutaj wszystko i tak to wygląda. Mm, zaraz zobaczymy. No tutaj wiadomo, będzie trzeba to ładnie wyszlifować. Yy, i, i tutaj po prostu dać nową taką zabudowę i ładne wyjście drewniane. Tutaj chyba wszystko ok, no tutaj nie wiemy, co się tam kryje. O tam. Tam wyżej. Tutaj nie wejdę aparatem. No ale coś tam widzicie. Czy tam jest pusto? O, ale tutaj jak widzicie, tak to wygląda. Tutaj nawet nie wiem, co jest u góry. Mercy tam jest. O. Ty, tam jest... Kurczę, tam jest jajko chyba, z tego co widzę, ale zaraz... Nie wiem, czy dobrze, dobra. Zaraz, wy, wy już widzieliście, ja nie. Yy, zaraz rozkręcę to i wejdę tam. Patrzcie, jakie grzędy w ogóle. Fajne. Jak tam jest to jajko, to chyba to jajko ma, nie wiem, z dwa lata, powiem wam. Zaraz zobaczymy, nie, nie wiem, co tam jest i nie wiem w sumie skąd nawet. Dobra, widzimy się za chwilkę.
Ok, już wszystko te grzędy tutaj wymontowałem. Jak widzieliście zresztą na nagraniach. I wkraczamy tutaj do góry. Jesteście ciekawi, co tu jest? No ja już widzę, co tu jest, wy chyba też widzieliście. Jedno jajko. No tutaj jakieś styropiany. Te styropiany są wygryzione przez kury. Bo kury je, jak wiecie, wydziobują styropian. Więc to, to jest przez kury. Chyba nic tam nie ma dalej, co? Jedno jajko jest. Jestem... Zastanawiam się, jak stare jest to jajko. Wygląda mi to na takie jajko od silek. Jest takie idealne jak od silek. Ale szczerze, nawet nie mam pojęcia, jakie kury były tutaj e, ostatnie i od jakiej kury jest to jajko. Wiecie co? E, rozbiję to jeszcze na tym nagraniu. Myślałem, żeby Nilsonowi to dać, ale nie, się skrzywi. Dobra. Ja działam dalej, żeby coś tu zrobić, bo wiem, że chyba takie nagrania was interesują, jak coś nowego robimy. Jeszcze te grzędy trzeba zdemontować, bo no nie będą potrzebne. Okej, moi drodzy, jak widzicie, yy, wziąłem taki zwykły podnośnik do, od samochodu. Wykopałem lekką dziurę i podniosłem cały kurnik, jak widzicie. Zobaczymy, co tam się kryło. Mercy, Mercy, wyłaź, wyłaź, bo jeszcze cię przygniecie. No. Dobra, yy, czekajcie. Dobra, zobaczymy, co tam. Nie, ciężko, muszę tak jedynie. A, dobra. O, ale jakieś korytarze widać. Dlatego Mercy tu wchodziła. Dobra, zaraz to podnoszę i wkładam tam y, te klocki, żeby to na czymś stało. O, patrzcie, jaki krzywy się zrobił. No, więc fajny pomysł, y, bardzo łatwo poszło i fajnie to wyszło. Dobra, zaraz podstawiam klocki i się widzimy.
Ok, jak widzicie, podniosłem tutaj i widać yy, korytarze. O, tutaj. Zaraz muszę tak. Widać korytarze. Już tutaj Mercy yy, wąchała, już chciała wchodzić. Yy, no ale no wiecie, jak to stoi na tym, no to nie, nie wezmę psa tam, bo yy, jakby to puściło, no to przymiażdży psa. Więc nie ma co. Ale nie, no już puste są raczej, no bo widać, że to było, wiecie. E, tak, o, ale patrzcie, tutaj trzeba też to obczyścić, bo to wszystko będzie gnić. Więc to trzeba obczyścić szczotką drucianą i tyle. Dobra, ja się zabieram do roboty. Jeszcze jest, yy, no już nie jest tak jasno, ale na kamerze zresztą nie widać. Już się robi ciemno, więc robię co mogę. Jutro w razie co wrócę. Dobra, lecę do pracy. Ok, moi drodzy, ja już to wypoziomowałem. Mniej więcej oczywiście, bo wydaje mi się, że i tak to będzie przestawiane. Ale, no ale zrobiłem to i się leciutko rusza, ale to się ubije, wydaje mi się, przez noc, jak będę tam pracował i to wyrówna się do poziomu, ale leciutko, dosłownie. No, leciut, leciuteńko. Dobra, e, no i podłożyłem klocki. E, no, tą e, szczotką drucianą wyczyściłem spód od ziemi, także też już jest czyściutko. E, no i tyle, co tutaj zrobiłem, to to. E, wkrętarka mi się rozładowała i wtedy się zabrałem za coś innego, właśnie za to poziomowanie. No i tutaj, ale myślę, że ok, jak na jeden dzień roboty. Jutro to sobie ładnie wyczyszczę. No i tak to wygląda. Tutaj już wszystkie narzędzia mam ze sobą. Muszę iść poukładać. Z tym nie wiem, co będę robił. To jest oczywiście te wejście tutaj do tego. Wydaje mi się, że będę robił nowe, bo to już jest takie, jak widzicie, no tutaj jest ok. Tutaj w zasadzie odmalować też by było ok, ale to jakby się rozszerzyło i ciężko tutaj wchodzi, więc Zastosuję tu coś innego, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj koty mi też łaziły, jak robiłem. No, więc tak wygląda praca z tej budowy. Jak widzicie, posługiwałem się tym podnośnikiem od samochodu i fajnie to, to się bardzo dobrze spisało. Jeszcze pod tym dałem krawężniki, bo no wiecie, na środku też to jest takie liche, więc wydaje mi się, że będzie się to trzymać jako tako. Jutro y, się bierzemy więcej, za więcej oczywiście. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku.